Jesteśmy na imprezie firmowej i zamiast tańczyć, zadajemy pracownikom niewygodne pytania. Chodźcie. Ile litrów kawy pije dziennie zespół Masseno?
I boję się, że dam jakąś mega głupią odpowiedź w tym momencie. <laughs> czterdzieści?
Całą cysternę.
Nie wiem, strzelę pięćdziesiąt litrów.
Sześć.
Jeśli kiedyś zniknę z biura, to
Idę spać.
w biurowej lodówce można znaleźć.
Wszystko.
Alkohol.
Zanim zaczynam pracę, zawsze.
Idę po kawę.
Robię sobie drinka.
Paweł tam patrzy. Ile razy dziennie mówisz, zaraz to zrobię?
Chyba nie zliczę.
Na ekranie mojego monitora najczęściej jest.
Photoshop.
W poniedziałki najbardziej nie chce mi się żyć.
Pracować.
Moje biurko wygląda jak.
Pobojowisko.
Gdyby ktoś śledził mój dzień pracy, zobaczyłby.
Mnie śpiącą na biurku?
Słowo, którego najbardziej nienawidzę w biurze, to.
Podejdź od szefa.
Kto w firmie ma oczy dookoła głowy, gdy szef wylatuje na wakacje?
Wielki brat, tam zawsze ktoś ma na kamerze siedzi.
W poniedziałek rano myślę tylko o.
Spaniu.
Gdyby nasza firma byłaby serialem, to byłby to.
Hmm. Jedyne, co mam w głowie, to dom z papieru.